Czy naprawdę pracują tak ciężko, a ich praca jest aż tyle warta? Rząd nagradza urzędników za 22 miliony złotych. Największy gest ma szef MSZ-u Radosław Sikorski. Pracę swoich urzędników nagrodził sumą 9 milionów złotych. Opozycja już grzmi, że w sytuacji gigantycznej dziury budżetowej takie marnotrawstwo to skandal. Rząd ripostuje. Takie jest prawo.
To skandal. Rząd wyciąga miliardy z kieszeni Polaków i mówi im, że muszą zaciskać pasa. Tymczasem swoim urzędnikom wypłaca premie, które podobno im się należą. Tak przynajmniej wynika z ustawy.
To nie są premie uznaniowe, one wynikają z bardzo jasnych przepisów. To nie są premie, które dostają ministrowie czy wiceministrowie, więc mówienie, że to są premie dla polityków, to jest nadużycie. To jest dla całej rzeszy ludzi pracujących w administracji publicznej i samorządowej.
Najwięcej, bo prawie 9 milionów dostali urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nagrody przyznano im za wybitne rezultaty w wykonywaniu powierzonych zadań. Jednak najbardziej dostało się ministrowi finansów Jackowi Rostowskiemu. Wicepremier rozdał swoim urzędnikom 2,5 miliona.
Jeżeli w ministerstwie pracuje 1900 osób, 9 wiceministrów, pan Rostowski, nie potrafią oszacować przychodów do budżetu i trzeba teraz nowelizować go i zwiększać deficyt, no to ja się pytam, za co premia?
Ale zdaniem opozycji nie tylko urzędnicy Ministerstwa Finansów nie zasłużyli na premię.
Minister pracy 1,5 miliona przy takim bezrobociu, jednak urzędnicy dostają nagrody. Nie wiem za co, skoro bezrobocie ciągle, można powiedzieć, rośnie. Czy minister obrony, no nie wiem, czy wojny nie mamy, nie mamy jakichś znaczących inwestycji, chociażby wojsk, modernizacji, za co ci ludzie się zasłużyli.
Tym bardziej, że te pieniądze można przeznaczyć na inny cel, chociażby na zaproponowany przez Polskie Stronnictwo Ludowe polski program podboju kosmosu.
Rozmawialiśmy tu w parlamencie na temat powołania Polskiej Agencji Kosmosu i Aeronautyki i część dziennikarzy pytała, skąd na to wziąć pieniądze. I myślę, że te fundusze nagród premii to jest odpowiednie miejsce, z którego można takie środki pozyskać.
Sojusz Lewicy Demokratycznej sam fakt wypłacenia nagród określił jako hipokryzję premiera Donalda Tuska i ministra finansów Jacka Rostowskiego. Chce wiedzieć kto, ile i za co dostał premię.
Pan premier powinien powiedzieć przede wszystkim, ile osób, kto dostał, w jakich wysokościach, ale też dlaczego podjęto taką decyzję. Przecież pan premier o sytuacji finansów wie już od kilku tygodni. On nie dowiedział się z mediów, tak jak my, od pana ministra Rostowskiego.
Jedynym resortem, w którym w tym roku nie było premii, jest Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji.